Cześć, witajcie, ja nie jestem Ratiwu, tylko CRUSADE. Dziś jesteśmy sobie na serwerze HiveMC z Minecraft Blowem. Halo, przywitaj się. Halo, halo, to jest nasz nowy Minecraft kumpel. Zostawiłeś łapkę w górę? Blowek? Zostawiłeś, dziękuję, dziękuję. I ludzie, z pewnością będziecie teraz się pytać: CRUSADE, co ty robisz na kanale Ratiwu? Kanał mu ukradłeś, czy co, zhakowałeś go? Nie, po prostu, odpowiedź prosta, Ratiwu ma w tej chwili obecny zepsuty komputer, nie ma jak nagrywać, a ja nie chcę widzieć, jak mu po prostu kanał się marnuje, że aktywność spada w braku filmów, et cetera i tak dalej, więc prościej, jest tu, nie wiem, może jest jakiś czas, jakieś materiały z mojej strony lub kogoś jeszcze innego pojawiam się. Po prostu nie chcę, żeby ten kanał stał w miejscu. Od razu Ratiwu kazał się spytać, czy byście chcieli jakieś odcinki z Wrocławia, Warszawy, coś w tym stylu, jak pamiętam, bo gdzie się wybiera. Możecie teraz znać, możecie znać, możecie dać znać w komentarzu, bo to bardzo byłoby przydatne. I od razu mówię, że idziemy sobie tak na pierwszą rękę i powiem wam co i jak. Okej, więc blisko jesteśmy już na pierwszej arenie na Gravity. Jak ktoś nie wie, o co chodzi w tym trybie, to jest taki fajny tryb, gdzie spadamy w dół, unikamy przeszkód i tak dalej. Wracając, e, jak mówiłem, mm, Ratiwu nie ma dostępu do komputera, pytał się, czy byście chcieli odcinki z z Wrocławia, z e, Warszawy, bo będzie, ma zamiar coś nagrywać. Oczywiście możecie dać znać w komentarzu, bo serio, jak mówiłem, nie chcę, żeby kanał Ratiwu umierał, znaczy nie umrze, tylko wpadnie mu aktywność wtedy drastycznie, a tego bym nie chciał, bo Ratiwu nagrywał fajne materiały, w sumie nadal nagrywa, jak wróci, mam nadzieję, że jak w najszybszym czasie, to jeszcze z większą pompą niż zwykle, i nie mogę pierwszego poziomu przejść, bo się skupiamy na mówieniu zbytnio. Um, wszystko wtedy będzie pięknie, bo Ratiwu jest fajną osobą, bo to się będzie, ej, ty mu dupę liżesz, tyłek mu, tyłeczek mu, tyłeczek mu liżesz, nie, nie liżę Ratiwu tyłeczka, po prostu Ratiwu to jest mój kumpel dobry, który dużo mnie nauczył. I po prostu też tego chcę się odwdzięczyć w jakiś sposób, żeby widział, że, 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 że może na mnie też polegać, bo w sumie jest fajną osobą, no prościej, której jeśli nie zawiedziecie na YouTubie. I tyle. Miejmy nadzieję, że Ratiwu wróci jak najszybciej, jak w najszybszym czasie z naprawionym komputerem, bo z pewnością będziecie, będziecie chcieli jego, nie mnie słuchać. W sumie taka prawda jest, bo to nie jest mój kanał i tak troszeczkę, troszeczkę dziwnie się czuję, tak mówiąc do was. Mm, ale mi w sumie tego przyzwyczaję się, jak będzie chciał Ratiwu, to po prostu za, poza, coś za niego ponagrywam, czy coś podobnego, jak nie będzie mógł. Dla mnie to jest tak szczerze no problem, wyręczyć go w takiej sprawie, bo to jest tylko e, chwilka, ta, która może, nie wiem, kanał taki trochę pobudzić do życia, czy coś w tym stylu, nie wiem, jak tak mogę wyrazić się mniej więcej. Mm, I bardzo bym prosił was, żebyście udostępnili na Facebooku swoim, że po prostu albo znajomych, że którzy oglądają Janka, a Ratiwu. Oczywiście będę bardzo wam wdzięczny, żeby dowiedzieli się, że mm, po prostu nie kończę z YouTube'em, że nie ma weny, tylko ma zepsuty sprzęt. Okej, więc ludzie, widzimy się na następnej arenie. Powiem wam co i jak dalej.
Okej, więc ludzie, jesteśmy już na kolejnej arenie. Nie, to jest akurat proste, widzę, tak? To jest proste? Proste, okej, musimy po prostu lecieć tu tędy w dół, tędy. Mm, moim zdaniem to jest proste, ale znaczy tutaj się wywalę. Wracając, yy, po prostu, mówiłem, udostępnijcie ten film, stawcie łapkę w górę, bo chciałbym, żeby ten film na kanale, na kanale Janka, nie wiem, po prostu dał znać y, innym, że on nie kończy, tylko żyje nadal, jest cały i zdrowy, tylko że sprzętu nie ma. Wiem, że się powtarzam, ale tak mi troszeczkę, nie wiem co mogę powiedzieć po prostu, bo nie przygotowałem sobie żadnego tematu i tak dalej. Po prostu chcę najbardziej wam dać znać, że nie ma dostępu. Wiem, że niedługo chyba będzie mieć naprawiony sprzęcik, więc w końcu nie będziecie musieli słuchać takiego Crusade'a, który na chwilkę, na chwilę obecną go zastępuje. No w sumie tak, nic co mogę powiedzieć. Ogólnie możecie pochwalić się w komentarzu, jak wam zionek minął, bo moim zdaniem mi się tak troszeczkę dwa na dziesięć, mm, mogło być lepiej. I ogólnie powiedzcie, napiszcie w komentarzu, jak oglądacie teraz w tym momencie, napiszcie w komentarzu, jaką macie średnią mniej więcej, albo jaką macie ocenkę z matmy, o. Bo mnie to coś ciekawi, jakich widzów ma teraz tutaj Ratiwu, bo moich ja troszeczkę znam bardziej, a tutaj widzów Janka tak zbytnio nie znam, więc po prostu poznajmy się. Ja jestem tutaj Jacob, y, lat mam piętnaście, jestem młodszy od Janka, na to słuchać. Nie wiem, czy widać, bo nie, tu nie nagrywam nic z kamerką. <laughs> Więc spokojnie. Mm. O, trafimy w dół, trafimy w dół. I trafiliśmy, dobra. Mam nadzieję, że teraz tu, które zajmie miejsce, proszę nie, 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 nie. Nie, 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 e, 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 stój, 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 e, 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 e. Nie, nie, nie. Kurde, mi się... <laughs> Nie, no kurde. Okej, ludziska, więc to było na tyle w tym odcinku. Wiem, że to odcinek będzie krótki, po prostu chciałem wyjaśnić wam, czemu Janek Ratiwu nie nagrywa w chwili obecnej. Miejmy nadzieję, że wróci jak najszybszej chwili, bo pewno tęsknicie się za nim, za jego filmami, za jego głosem, nie za takim kimś, którego w ogóle może nie znacie, może ktoś mnie kojarzy, może nie, ale to nie wnikajmy. Po prostu napiszcie w komentarzu, żeby Ratiwu wracał jak najszybciej, że po prostu chcecie go na YouTubie, że chcecie jego odcinki, żeby jak najszybciej wracał z tym komputerem naprawionym, coś tym podobnego. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Trzymajcie się i cześć, miłego dnia, wieczoru, nocy, o której tam oglądacie, więc pa!